Siemanko, śmietnikowe z tej strony. Lecimy dalej z poszukiwaniami. Mamy trzecią, czwartą w nocy już, rano, e, sobota, zaparzamy kawczany. Ja jestem już po dwóch, e, dwa razy po dwie łyżeczki. E, także jakieś napoje czy coś, jest weekend do woli, do wyboru, do koloru. E, świąteczny klimat, znaleziska z poprzedniego odcinka. Zobaczcie sobie poprzednie odcinki, naprawdę tyle wyrzucałem. Podłożyłem sobie tak dla żartów pod choinkę, bo wyrzucałem choinki, a oddzieliłem na następny odcinek, bo trochę tego było, te e, po prostu magnesy. Te po prostu magnesy i tutaj zrobimy razem komisyjnie, bo trochę tego będzie. Ja pierwszy raz się natknąłem na taką, na taki depozyt magnesów e, i co? Sprawdzamy razem to znalezisko, co oni wyrzucili na ten śmietnik. Cały karton taki po prostu magnesów z różnych państw. Budapeszt. Kto się interesuje, to jest jego tematyka. Corfu, magnesiki, nie? Nie wiem, czy to byli ludzie w tych miejscach, czy zamówili. Roma, Koloseum. Fajny magnes. Do kolekcji. Santiago de la Riviera. Fajnie tam jest. I w którym miejscu byście chcieli się znaleźć najbardziej? Brenna. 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 Ryba z Rio. To magnes? Magnes. Tanger. Fajny. Znacie to miasto? Tanger? Nie wiem, gdzie ja to będę rozkładał, chyba po całym hasioku. Portugal. Taka ryba z Portugalii. Fajna. Ojeju. Ile tego jest? Murcja. Murcia. Patrzcie, to chyba wtedy tej pani e, e, wręczyliśmy te magnesy i teraz się zwróciło. Widzieliście? Dostaliśmy <laughs> za, za to, za to dostaliśmy setki magnesów z rabatu. Byliście w rabacie kiedyś? Taki drewniany magnes z rabatu. Majorka. Delfinek z Majorki. Gdzie my to będziemy porozkładali? Taki kotek. O, no właśnie, żeby to się nie pobiło nam. Bo ciężkie porcelanowe, takie fajne. Tu mamy Tajlandię.
To chyba jest mosiężny nawet, powiem wam. Nie wiem. Kolejna malorka. Godzina. Euro. Ale kolekcja. Madryt. Ja, no kurczę. Nie chcę zniszczyć tych magnesów. Fajne. O, jest wieża Eiffla nawet. Gadżety będą nawet. Taki magnes metalowy. Wieża Eiffla. Fajny. Pamiątka z Paryża. No, sami widzicie, nie, nie dało tego się zrobić w jednym odcinku. Mauritius, tak? Nie. Z Malediwy. Taka płaszczka. Magnes, płaszczka. Co to jest? Lizbona. Taormina. Uliczka w Taorminie. Nie zrobimy tego. Kartagina. Ktoś zbierał konkretnie, tego są tu setki. Portugalia. trzy D. Ula, co to jest? Wenecja. W Wenecji takie cuda się dzieją. Widzieliście? Tu nie wiem skąd. Taki Lanzarote. Metalowy. Lewkada. Tak jest w Lewkadzie. Tak jest w Tajlandii. Tak jest w Londynie.
Nie, ile tego jest, masakra. Patrz. Ile oni tego wyrzucili. Nie dało się tego zrobić w Wenecji. Piękny magnes z Wenecji. W jednym odcinku się nie dało tego zrobić. Takie magnesy fajne wyrzucili. Akropolis Ateny. Napoli. Nie, może rozłożymy to gdzieś sobie tutaj, no nie? Na tym jakiś, kurczę, na czym te dalej magnesy robić, bo nie wiem. Potrzebujemy jakieś, jakiś pod, podkład jakiś, bo trochę tego jest tutaj. Re, resztę zrobimy tutaj, na podkładzie najwyżej. Dźwigniemy to? Dźwigimy to nasze znalezisko. O ja, ile tego jest. Ja nie wiem, czy na dwa filmy to zrobimy. Dalej. Cała Rodes. Wyspy Rodos. Grecja. Północny Cypr. Katedrale Syrakusa trzy D. Hicentiza jakaś. Ale powiem wam, że słyszałem, że jak się magnetów za dużo nawiesza, Sierra, Teatro Politeama, jak się za dużo magnesów zawiesza, to jakieś pole może być energetyczne, niekorzystne, prawda? Łódź. O, to stare chyba. Stary z Łodzi taki. Łódź narysowany. Kurczę, ktoś zbierał. South Africa. Liczycie to? Praha, Czech. Myślałem, że zaraz będzie Mongo... Bolonia. Zaraz myślałem, że będzie Mongolia. Ładny, ładny magnesik. Czy zdążymy, czy zdążymy? Homo sweet home. Powinien być home sweet home. Malta. Ile kosztuje takie coś? trzy pięćdziesiąt euro. dwadzieścia złotych taki magnes z Malty. Tak, tu jest tych sto magnesów. To jest magnesów za dwadzieścia tysięcy punktów. Za dwa tysiące punktów, tak? Dzierba.
Co mamy? O! Jakąś ładną taką magnes. Magnes miseczka. Skąd? Nie wiem. Chiny? Nie wiadomo dokładnie. Belek. Kłodzko. Ładnie Kłodzko. To musi być konkretny. O jo, fajny. Z Barcelony. Takie wieże. Także ja już wszędzie, <laughs> wszędzie byłem na świecie. Mam pamiątki z, z każdego tego miejsca. Meksyku, z Cancun. Kudowa Zdrój. To fajny, ciężki taki. Ebice, Ziębice. Nie. Kolejny. Teneryfa. Mikołaj Kopernik z Torunia. Magnes nawet. Żółw Mauritius? Nie, Malediwy. Świetny magnes. Praha. Old Times Square. Palermo. Palermo, Włochy. Co to jest? Rhodes. Wow. Co? Może być starszy. Taki Fuerteventura. Burj Arab. Ten fajny. Co to? Nie wiem, jakieś Indie chyba.
Krecika widzieliśmy już. Atlas. Michael Jordan. Izrael. Paris. No to ładny budzik. O tej godzinie, o tej godzinie to już magnesy na, widzicie, znalezisk budziku. Kretę. Będzie muzyczka. Fajny magnes z Krety. Chaos sok jakiś. O, piąta. Sobota, widzicie? Już. No i dobra. Wracamy do znaleziska. Ło, tych magnesów to jest sto chyba. Powiem prawda, nie więcej. Co to jest? Mama. Mama Beach. Czy Bahama? O. Meksiko. Barcelona. O, z płytek robili w Barcelonie. Cwaniaki. Poland, Polska. Taki krzyż dziwny. Handmade. Karolina Lenda. Uuu, robi ładne magnesy. Pozdrawiamy panią Karolinę. Tu jakiś sztos. Gdańsk. O, Gdańsk ładny magnes zrobił. C N Cun. Nie wiedziałem, że to tyle będzie aż. Cancun. Dobrze, że zdecydowałem się to rozbić na dwa odcinki. Bo widzę, że w drugim nie wyrabiamy ze znaleziskami. Eastgate Chester. Granda. I tam jak w jakimś oknie takim po prostu. Taki magnes. Sanok. Pozdrawiamy Sanok i wszystkie miasta na całym świecie. O, nawet, nawet Kalifornia. Kalifornia Love. Nawet w Kalifornii magnes jest. Ale magnesów. Stara kopalnia. Centrum Nauki Sztuki. Corrida to Hiszpania. Holland. Euro dwa pięćdziesiąt, czyli taki magnes dwa, dziesięć złotych, dziesięć punktów. No. Hel. Byliście na Helu? Kto był na Helu? Red co? Raż, Egipt. Jakiś sztosowy z Egiptu w ogóle magnes. Ordonion, Srebrna Góra. Fordonion, Fordonion, bo tam byłem kiedyś w Srebrnej Górze, w tym forcie. Pamiętam raz. Vienna. Schloss. Schönbrunn, mój ulubiony pałac. Byłem też we Wiedniu kiedyś. W pałacu Schönbrunn. Ale jeździłem tak, żeby zabytki poglądać sobie. Wpisywałem pierw najważniejsze zabytki i tam jechałem to oglądać, a nie tak na plaży czy gdzieś. Mauritius. Ptak Dodo, poznaję. Termolinos. Teremolion. Teremolinos. Latarka do zrobienia. Egipt, fajny.
Madeira. Ale tego jest. Capadoce jakieś. Co? Taj Mahal. Co? Abib jakiś. Abib, kurczę. Co nie myślę. Jopa, cop, Camaro jakieś. Old Vienna. Policzcie, jak możecie. Crete. Magnes Krety. Szklarska Poręba. Sycylia, Italii. Ładny. Ale magnezu wyrzucili. Rzeszów. Fajny z Rzeszowa. Made in Poland. L K to robiło. Artefakt kropka org. Ładny. Zamek Książ. Itachca. Grece. Ko-, Koskrece. Elefant. India. Burj Khalifa. Dubaj. Warta.
Biel, Bielsko-Biała. Pozdrawiamy wszystkie te miasta z magnesów i na całym świecie. Bodrum. O, z Chile. Z wulkan Etna. Gruby taki magnesium. Kolejno dalej. Magnesy się magnesują tu. Gdynia. Czy Sardynia? Gdynia. Zakopane. Kołobrzeg. Zamek Czocha. Patrzcie, ile tego już tutaj już jest. Tyle magnesów wyrzucić to masakra, grzech. Całą górę wyrzucili tego. Tarnów. Dresden. Ładny z Drezna magnes. Hakuna Matata, Zanzibar. <laughs> Szczawno Zdrój. Międzyzdroje i ludzie na plaży. Love from Holland. Krakowianka. Zabrze. Tunezja. I wielbłądy.
Zakynthos. Wszystko by było, nie? Jakieś grafiki. Patrzcie, ile magnesów. Liczyliście? Te magnesy. Ojejku. I jeszcze tu te magnesy. Tyle tego wyrzucili. Lecimy dalej z poszukiwaniami. Polskie śmietniki dwa tysiące dwadzieścia sześć. O, ale mnie kręgosłup boli. <laughs> Lecimy dalej. Co oni wyrzucają?